Mamy kolejny pojedynek. Oczywiście jest ze mną Matiasik.
Witam serdecznie.
I tym razem wylosowali się Sułtan i Fryderyk. No to co, zaczynamy.
Myślę, że to będzie bardziej jednostronny pojedynek niż poprzedni.
No, poprzedni był jednostronny po zwiększeniu wielkości ataków.
Chociaż powiem szczerze, nie wiem, czy to akurat miało wpływ, czy, czy to zwiększenie ilości, wielkości ataków zdążyło mieć jakikolwiek wpływ.
Wydaje mi się, że tak, że już w tej drugiej grze drugi atak Kalifa był już zdecydowanie mocniejszy. I był taki kończący szeryfa.
No, Sułtanowi udało się podpalić kamieniołom Fryderyka. Ale myślę, że to może być ostatni sukces ze strony, ze strony Sułtana.
No cóż, zobaczymy.
Który wykorzystał fakt, że Fryderyk y, zaczął budowanie swojego zamku od de- bardzo defensywnych, defensywnych trebuszy. Y, bo jak wiemy, trebusze są najlepszą jednostką defensywną.
No, oczywiście, że tak.
Chociaż te, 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 te ataki procarzami i niewolnikami na razie przynoszą całkiem, całkiem wymierne efekty Sułtanowi. Zadziwiająco. Nie wiem, czy Sul-, nie wiem, czy Fryderyk ma jakąkolwiek obronę w tej chwili na swoim zamku.
No, Fryderyk powinien zrobić troszkę więcej jednostek defensywnych.
Jakichkolwiek, nie wiem, włóczników, łuczników, łuczników, kuszników, bo w tej chwili ja nie wiem, czy Sułtan nie wygrywa gry tym atakiem.
<laughs> Zaraz się okaże, że Sułtan wygra z Fryderykiem i dopiero będzie.
Pokaż, pokaż porównanie ilości jednostek.
Sułtan sto szesnaście.
No sto szesnaście do czterdziestu.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Słuchaj, to może być koniec gry.
Cesarskie plamy wyglądają zbyt.
To jest chyba koniec gry.
Czas na nowego stratega.
Chyba Sułtan to wygrywa. To jest chyba moment, w którym Sułtan wygrywa pojedynek.
No.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Tak, Sułtan wygra z Fryderykiem.
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Sułtan wygra z Fryderykiem.
I to bardzo szybko.
I to po bardzo szybkim pojedynku.
Oj, wiesz co, wydaje mi się, że mogliśmy przegiąć, bo zauważ, że Sułtan bardzo szybko wyprowadza atak. Bo ma bardzo mały zamek i małą ekonomię. I on od razu wyprowadza atak, a ponieważ daliśmy duży współczynnik, to zaraz potem wyprowadza drugi silny atak.
Atak był bardzo silny.
Nie wiem, czy nie przegięliśmy w tym momencie.
No, delikatnie mogliśmy przegiąć.
Może, słuchaj, trzeba by powtórzyć to po prostu z mniejszym limitem. Znaczy z mniejszym...
Możemy zmniejszyć z powrotem na zero przecinek pięć i tylko możemy zrobić zasady. Pierwszy pojedynek jest na, do, do, do roku tysiąc trzysta. Maksymalnie. Nie tysiąc czterysta, tysiąc trzysta. Podkreślę.
Mhm.
A jak pierwszy się nie uda, to zwiększamy limit o zero, z zero przecinek pięć do zero przecinek osiem, potem na jeden jeden i będziemy tak zwiększać, dopóki pojedynek nie wyłoni rezultatu.
A może po prostu damy zero osiem na sztywno. Może to to, kto jest teraz jeden dwa, jest po prostu za duże.
Nie, ja...
No nie wiem, jak uważasz? Ja bym zwiększył, ja jestem zwolennikiem tych takich dogrywek. To tak jak w szachach, najpierw jest pojedynek szachów klasycznych, potem są te błyskawiczne, rapidy, blice i tak dalej.
No cóż. No dobra, to możemy, z-, możemy zmienić te współczynniki.
Tak jest Armageddon.
Nie wiem, czy wszystkie odcinki będę wrzucał, nie wiem ile ich będzie. E, no ale poeksperymentujemy i zobaczymy.
Myślę, że tak.